Siema, niedziela wieczór, wyskoczyłem sobie na spacerek. Wszędzie śmieci, słuchajcie, całą drogę pod nogami walają się śmieci. Nie wiem, czy jeszcze jestem w Niemczech, czy może w UK. Jest taka mieszanka narodowości, że po prostu nie da się utrzymać porządku. Ale dzisiaj wam opowiem historię sprzed 2 albo 3 dni. Blok, w którym mieszkam, ma 150 mieszkań. No i najgorsze łachudry w tym bloku są Niemcy, alki, nie pracują. Od kiedy tutaj jestem w Niemczech, ponad 9 lat, cały czas siedzą na zasiłku. Jeden mieszka na pierwszym piętrze, inny na drugim, mają kogoś na czwartym. No i u mnie na piętrze, na trzecim piętrze też mają kolesia, o którym kiedyś opowiadałem, że wlazłem do niego do chaty, a on siedzi na golasa na kibelku. Było to jakieś 2 miesiące temu. No i tak wyszło, że tego dnia postanowili sobie zrobić balangę u niego. Idę na siłownię, godzina 15, drzwi od chaty otwarte, nakopcone na całym korytarzu. Siedziało chyba z 10 osób u niego. Wracam z treningu półtorej godziny później, nadal drzwi otwarte, imprezka trwa, muza leci. Zjadłem coś po siłowni, pojechałem parę spraw załatwić. Wracam do chaty, godzina 9:30 wieczorem, drzwi nadal otwarte, imprezka trwa. Towarzystwo już zdrowo na bani, wiecie, bania u cygana do rana. 22 godzina, zaczynam odpisywać na wasze komentarze. Słyszę, że się żegnają. Krzyk na klatce, idziesz, nie idziesz, kom, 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 kom. W końcu po 15 minutach chyba żegnania rozstali się z moim sąsiadem. Wychodzę na balkon, palę fajeczkę, słyszę, imprezka z trzeciego przeniosła się na drugie piętro. Ja ich wszystkich znam w tym bloku, ponieważ 9 lat mieszkam, jestem z nimi nawet na ty, z daleka sobie mówimy cześć, ale nie trzymam z nimi.
Godzina 23. Słyszę napierdzielanie w drzwi. Mach auf, mach auf, czyli otwórz te drzwi. Po głosie wiedziałem, kto napierdziela w te drzwi. I tak napierdziela, słuchajcie, 5 minut, 10 minut. Sąsiadka ma psa takiego dużego kundla, zaczął szczekać. Po godzinie 11 wieczorem. W końcu nie wytrzymałem. Ten koleś mieszka po przekątnej. Otwieram drzwi od chaty, mówię do niego po imieniu. Nie będę tutaj mówił, nie zdradzam sekretów. Czemu tak napierdzielasz? A bo u niego zostały wszystkie moje alkohole, nie wiem, czy mi przyblokują filmik, za to uważam, co tutaj mówię. A cała impreza jest u mnie, dzisiaj mam urodziny, a on nie chce otworzyć. Miałem wrócić po trunki. I podchodzi do mnie, do moich drzwi, słuchajcie. Ja mówię, tak, no fajnie, ale słuchaj, impreza imprezą jest po 23. Nie każdy w środę czy tam w czwartek na tygodniu ma imprezę. U was imprezka trwa ponad 9 lat, jak jestem tutaj w Niemczech. Ale on ma dzisiaj urodziny. Mówię, wszystkiego najlepszego, ale ja bym się chciał wyspać. Popatrzył, mówi, dobra, to idę do domu. Miłego snu. Jeszcze żółwika ze mną przybił na odchodne. Mówię, jutro odbierzesz. Jutro nie mam urodzin. Wkurzony, no bo tamten może już nawalony, zasnął, drzwi nie otwierał, nie było czym się dobić. Wróciłem do chaty, stanąłem sobie na balkonie, palę fajkę, słyszę, poszedł do domu, wchodzi, mieszka po przekątnej, tyle że na drugim piętrze i mówi do tych swoich gości po niemiecku, klnie tam, że nie ma, że to, że tamto. Ja byłem w bokserkach, w klapkach i sobie przypomniałem, że kilka lat temu dostałem jakiś koniak, była u mnie koleżanka, wypiliśmy sobie po małym kieliszonku, a reszta stoi gdzieś pod szafką od lat. Wziąłem ten koniak, tak jak stałem w klapkach, w bokserkach, idę do niego na drugie piętro, napierdzielam w drzwi, chociaż on zamków w drzwiach nie ma już, nie wiem, od kiedy tutaj mieszkam, nigdy nie miał zamków w drzwiach. Drzwi, słuchajcie, usmolone, on w ogóle jest taki niedomyty, śmierdzący, łapska, czarne, po żółwiku musiałem umyć ręce. Otwiera drzwi, mówię do niego po imieniu, słuchaj, masz urodziny, Ja nie piję, tylko to mam na chacie. Jest otwarte, ale ja tego nie wypiję, dlatego z okazji urodzin chciałem ci dać to, co mam i dziękuję ci za to, że dasz mi pospać w spokoju. Słuchajcie, jak się ucieszył. Mówi, ty jesteś mój przyjaciel i wyciąga tą brudną, czarną łapę do mnie, żeby mu podać. Popatrzyłem, klucze mam w lewej ręce. Mówię, dam sobie radę. Uściskałem mu grabę. Potem wróciłem do chaty, lewą ręką drzwi otwarłem, od razu do łazienki, łapki umyte. Ale pomogło. Słuchajcie, nie wrócił się, nie napierdzielał i od tamtej pory kilka dni minęło. Do dzisiaj na moim piętrze się nie pojawił. Także nie wiem, o co chodzi. W każdym bądź razie pozbyłem się zbędnego balastu w chacie. Ja za alkiem nie przepadam, a jemu sprawiłem radochę, prezent urodzinowy. Dobra, robi się szaro, lecę do chaty. Udostępniajcie filmiki jak możecie, rzuć okiem na reklamę, puść ją, zrób coś w międzyczasie. Jak wiadomo, grosz do grosza i będzie kokosza. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Pozdro!